Nie bać Tuska! Nie bać Tuska! Nie bać
Takie hasło skandowali uczestnicy spotkania wyborczego z Karolem Nawrockim, obywatelskim kandydatem popieranym przez PiS. Spotkanie odbyło się w Lęborku, a teraz spadły gromy na Karola Nawrockiego i tych, którzy skandowali to hasło, że to skandal, że wulgaryzmy, że absolutnie jest to nie na miejscu, że trzeba to potępić i tak dalej, i tak dalej. I o tym wszystkim w dzisiejszym wideokomentarzu, szanowni państwo. Karol Gac. Zapraszam. Najpierw jednak tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że je lajkujecie. Za to wszystko Państwu naprawdę bardzo serdecznie dziękuję. Witam także nowych widzów na kanale, bo licznik subskrybentów stale rośnie, co mnie cieszy, ale także traktuję to jako zobowiązanie do jeszcze bardziej wytężonej pracy. A skoro o wytężonej pracy mowa, to czas na kolejny komentarz, bo poniedziałek okazuje się być dosyć pracowitym. Media lewicowo-liberalne wykryły nową aferę, oczywiście trochę manipulując, trochę podkręcając, no ale tak, skandal w Lęborku, szanowni państwo, bo uczestnicy wiecu wyborczego, spotkania wyborczego z Karolem Nawrockim skandowali w pewnym momencie: nie bać Tuska! Nie bać Tuska! I to oczywiście oburzyło dziennikarzy lewicowo-liberalnych, oburzyło polityków Koalicji Obywatelskiej, że to kibole, że to wszystko jest skandal, że wulgaryzmy i tak dalej, i tak dalej. No to po kolei, szanowni państwo, kilka słów komentarza na ten temat. Na początku być może niektórym podpadnę, ale przyznaję, nie jestem fanem tego hasła, nie jestem fanem hasła nie bać Tuska. Nie moja wrażliwość, ale także uważam, że to jest taka dwuznaczna gra słów, która miała być odpowiedzią na 8 gwiazdek. 8 gwiazdek, o których za chwilę, ale jednocześnie w jakimś stopniu rozumiem emocje, rozumiem odpór tej strony konserwatywnej, prawicowej, która przez 8 lat była jechana, która była przytłaczana wulgaryzmami, tym chamstwem, tym buractwem i prymitywizmem strony lewicowo-liberalnej. Tak, to wszystko miało miejsce, na to wszystko przez lata zamykali oczy politycy obecnie rządzący, wtedy w opozycji, dziennikarze, gwiazdy mediów, wszyscy ci arbitrzy elegancji, którzy zabrali dzisiaj głos. Ale jak już wspomniałem, ja jestem przeciwny temu hasłowi, chociaż hasłu z tego względu, że uważam, że strona prawicowa, konserwatywna powinna mieć wyższe standardy. Ale jednocześnie jestem daleki od rzucania kamieniami w tych, Którzy skandują tego typu hasło, bo semantycznie nie jest to żaden wulgaryzm, bo rozkładając na czynniki pierwsze, można oczywiście twierdzić, że chodzi o to, by nie bać się Donalda Tuska. Zresztą, no, w tym duchu wypowiedział się marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Proszę posłuchać.
I druga rzecz, czyli okrzyk Nie bać Tuska na spotkaniu w Lęborku.
Nie bać Tuska? Nie bać Tuska. Aha, żeby się nie bać Tuska.
Ładne zdania po polsku. My na naszej antenie wpikujemy to hasło.
Ale chcecie Państwo, żeby się ludzie bali Tuska? Nie, bo nie bać Tuska jest moim zdaniem całkowicie... Ja na przykład się nie boję Tuska, więc uważam, że to jest całkiem trafne hasło, które mi do serca trafia. Nie, nie, nie bać się Tuska. Ja tutaj absolutnie popieram. Podpisuję się pod
Przyznaję, dosyć osobliwa, zabawna wypowiedź marszałka Sejmu Szymona Hołowni, ale zostawmy go na boku, bo teraz chcę powiedzieć kilka słów na temat tego zamieszania, tych manipulacji, które pojawiły się w mediach społecznościowych przede wszystkim i tych wszystkich wpisów, tych wszystkich wypowiedzi potępiających, że to skandal, że brutalizacja języka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie chce mi się nawet tego przytaczać, szanowni państwo. No to szanowni, którzy tak mówicie, co mówiliście przez ostatnie 8 lat, kiedy rządziła Zjednoczona Prawica? No, można powiedzieć, no nie przez ostatnie 8 lat, ale przez 8 lat, kiedy rządziła Zjednoczona Prawica. Co mówiliście wtedy, kiedy 8 gwiazdek stało się oficjalnym hasłem obecnie rządzących, a wtedy w opozycji, kiedy politycy ówczesnej opozycji, a obecnie rządzący prześcigali się na afirmację, na przywiązanie do tego hasła, kiedy wprost, jak poseł Witold Zembaczyński, mówili, że to jest ich credo, ich DNA polityczne, że to jest filozofia ich polityczna. Tak, szanowni państwo, poseł Zembaczyński wymalował sobie na swoich samochodach 8 gwiazdek i był z tego dumny. A co oznacza 8 gwiazdek? No, szanowni państwo, każdy doskonale to wie. Oznacza to jechać PiS, tylko w wersji oczywiście wulgarnej. Tak, drodzy politycy, drodzy dziennikarze strony lewicowo-liberalnej, z tego hasła zrobiliście sobie hasło przewodnie, motyw przewodni waszej kampanii, waszej filozofii. Tak, 8 gwiazdek stało się oficjalną doktryną Platformy Obywatelskiej. I to nie jest przypadek tylko posła Zembaczyńskiego. Przecież Aleksander Miszalski, obecny prezydent Krakowa, wymalował sobie na czole 8 gwiazdek. Tak, szanowni państwo, znajdą państwo bez trudu to zdjęcie, mi się nie chce go teraz tutaj wklejać, ale wystarczy wpisać Aleksander Miszalski, 8 gwiazdek, czoło i pewnie wyskoczy masa zdjęć właśnie z takim zdjęciem. Przecież poseł Szłapka na jednym z wieców de facto podgrzewał tłum, zachęcał do jechania PiSu właśnie. Przecież bez jechania PiSu nie mogło się nic odbyć. Przecież jechanie PiSu było na porządku dziennym. Rano, po południu i wieczorem. Kto nie jechał PiSu, był ciemniakiem, nie był z nami, nie był częścią elity. Tak, szanowni państwo, jeżeli teraz grzmicie na ludzi, którzy skandowali nie bać Tuska, jeszcze raz podkreślam, nie bać Tuska, no to co w takim razie przez te ostatnie lata? A wtedy was przecież nie było. No tak, bo jak żeby inaczej, teraz trzeba rozkręcić aferę na pół polskim, bo skandowano sobie hasło nie bać Tuska, wymierzone w Donalda Tuska, ale wtedy, kiedy oficjalnie politycy obecnie rządzący robili sobie zdjęcia z 8 gwiazdkami, robili sobie przecież Borys Budka stawiał tort urodzinowy, które dziwnym trafem mu się tak świeczki ułożyły w 8 gwiazdek, prawda? Hi, hi, ha, ha, hi, hi, ha, ha. Różnego rodzaju wypieki, różnego rodzaju produkty spożywcze, tak, każdy się prześcigał, byle tylko tych 8 gwiazdek pokazać. I to jest jedna strona medalu, bo to była oficjalna filozofia wyznawana przez tak zwane elity intelektualne, przez dziennikarzy, przez polityków. Tak, 8 gwiazdek było bardzo modne, spopularyzował je niejaki wulgarny Cypis i to też przez długi czas było nieoficjalnym hymnem Platformy Obywatelskiej. Ba! Przecież nawet na kampusie Rafała Trzaskowskiego puszczano sobie taką muzykę przy politykach Platformy Obywatelskiej i każdy się przy tym dobrze bawił. Ha, ha, ha. Jechać PiS, la, la, la. No doskonale państwo pamiętają. Więc mierzi mnie ta hipokryzja. Ba, za przeproszeniem, żygać mi się chce od tej hipokryzji, kiedy teraz widzę polityków prześcigających się w kalumniach, w oszczerstwach, w wulgarnym języku, którzy teraz nagle stroją się w piórka takich arbitrów elegancji i mówią: nie, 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 to jest wulgarne hasło, to przecież tutaj doprowadza debatę publiczną do rynsztoka. Nie, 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 nie można tak mówić, nie, nie. No tak, to jeszcze druga strona medalu, żebym o niej nie zapomniał. A co z hasłem wypier... Skandowanym na strajkach kobiet, skandowanych na czarnych marszach? Co z tym wszystkim, szanowni państwo? Ile było tego potępiania? Potępialiście to hasło, czy raczej wam pasowało, bo było skierowane przeciwko Prawu i Sprawiedliwości, przeciwko po części duchownym, przeciwko wszystkim tym, z którymi się nie zgadzaliście? Lewica przecież tłumnie szła w marszach kobiet, politycy Koalicji Obywatelskiej również.
Ba, przecież z Marty Lempart robiono jakąś tutaj ikonę ruchu feministycznego i tak dalej, i tak dalej. A więc wypier było dobrym hasłem, 8 gwiazdek, czyli jechać PiS było dobrym hasłem, ale nie bać Tuska już jest złym hasłem. No nie, szanowni państwo, tak to się chyba bawić nie będziemy. Ja, jak wspomniałem, fanem tego hasła nie jestem i potrafię je skrytykować, potrafię się od niego odciąć, ale na Boga, dziś wszyscy ci, którzy tak grzmią, ta strona lewicowo-liberalna, Gazeta Wyborcza, która przecież mówiła i analizowała, że wypier to jest że to można uznać za takie wyrażanie emocji, że to jest naturalne, że to jest coś więcej niż taki chamski, prymitywny hejt. Nie, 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 nie. Absolutnie nie. Mieliśmy naukowców, mieliśmy filologów, mieliśmy tak zwane autorytety, które tłumaczyły, że wypier jest dobre i że jechać PiS też jest dobre. No ale no tak, teraz to oczywiście wszystko jest złe. I tak sobie mógłbym mówić, szanowni państwo, przez jakąś godzinę, ale też przyznaję, za bardzo mi się nie chce, bo o tej hipokryzji polityków Platformy Obywatelskiej, Lewicy można naprawdę nawijać godzinami, ale to, co próbuje teraz rozkręcić strona lewicowo-liberalna, to już są Himalaje hipokryzji. No, na przeproszenie, myślę, że każdy, kto dzisiaj grzmi o tym, że to hasło nie bać Tuska jest złe, zapewne bez problemu można mu wyciągnąć i tym osobom można wyciągnąć różnego rodzaju wpisy, wypowiedzi i to pewnie już będzie robione, bo na Boga, ludzie nie są idiotami, ludzie wiedzą doskonale, co i kto robił i mówił i jak się do tego można odnosić, więc naprawdę to, co dzisiaj państwo robicie, to jest szczyt żenady i zwracam się w tym momencie i do polityków obecnie rządzących, którzy chętnie się tak przyłączyli do tej nagonki, ale również do dziennikarzy strony lewicowo-liberalnej, którzy już przecież grzmią na temat tego wiecu Karola Nawrockiego. No cóż, tak to bywa. Więc warto przypomnieć parę tych faktów, warto przypomnieć, jak to rzeczywiście było przez ostatnie lata, choć myślę, że państwo doskonale pamiętają, jak to rzeczywiście było i nie dacie sobie robić wody z mózgu. Karol Gac, pozdrawiam.